Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo. Czekasz tu na kogoś?
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
Dlaczego czekałeś na mnie?
Wyglądasz na silnego. Przyda mi się pomoc kogoś takiego jak ty.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Dobrze, pomogę ci. Idź przodem.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne? Biada ci, jeśli stchórzysz.
Możesz mnie nauczyć czegoś o polowaniu?
Hmm, dobrze. Co prawda do tej pory nie bardzo mi pomogłeś, ale nie zamierzam cię od razu skreślać.
Naucz mnie, jak powinno się polować.
Czego konkretnie chciałbyś się dowiedzieć?